Na wszystkie dostępne częstotliwości radia została puszczona wiadomość o powstaniu pacyfistycznego związku antywojennego. Wyznaczyli również częstotliwość następnych ogłoszeń. Od piątego roku była tak zwana martwa wojna. Wszystkie rządy upadły, już nie ma nikogo poza anarchistami i pacyfistami. Obie grupy regularnie się dziesiątkowały. Przez wielkie kryzysy większość została kanibalami na pustych obszarach. Pacyfiści trzymali się w niewielkich grupach z kończącymi się zapasami. Oczywiście było wielu samotnych podróżników. Od tego roku jednak wzrosła liczba samobójstw. Jeszcze mocniej. Nie było komu tego zbadać. Przez kilka lat coraz mniej walki, a więcej przetrwania. W dziewiątym roku pozostali anarchiści zebrali się w Paryżu. Tam zastali grupę pacyfistów, po których nie pozostawili żadnego śladu. Anarchistów pozostało niewielu. Zabijali się również w wyniku kłótni między sobą. Pozostali postanowili żyć od tej pory w miarę normalnie. Wszyscy anarchiści byli w miarę ważnymi ludźmi, chcącymi nowego świata i nowego porządku. Pozostali aktywni pacyfiści zebrali się na Antarktydzie. Doszli do wniosku, iż wojna się skończyła. Została puszczona audycja drugiego lipca, dzień po dziesięcioleciu wojny. W listopadzie pacyfiści z Antarktydy zostali najechani przez osiemnastu anarchistów. Zginęła część z nich. Kończyły się zapasy, cała baza na południu zaczęła się rozpadać. Katastrofa klimatyczna dobijała to wszystko. Ostatni anarchista ujawnił się w nowy rok. Zabił ręcznie kilku ludzi. Pozostała tylko czwórka przy życiu. Hector, Abigail, jeden pacyfista, który był tutaj od początku i ty. Świat umarł. Wy żyjecie jakby po jego śmierci. Została wam tylko jedna opcja. Odlecieć na orbitę ziemską. Sztuczne farmy i zapasy, aż natura sprawi, że atmosfera ziemska będzie znowu zdatna do życia. Tak więc lot w kosmos. Brak konkretnych badań oraz dostępu do wiedzy w internecie sprawił, że lot był niezwykle ryzykowny. Odliczanie. Statek odleciał, ale czy ludzkość przetrwa?